Pokój i dobro wybiła nasza godzina, godzina dwudziesta w pierwszą sobotę miesiąca, miesiąca października. Pozdrawiam wszystkich majtrowców, tych, którzy słuchają teraz na żywo. Pozdrawiam tych, którzy będą odsłuchiwać to rozmyślanie. Niech ono nas przygotuje do naszego spotkania na żywo na zjeździe krajowym, którego bo dziewiętnastego i dwudziestego października. Mam nadzieję, że wtedy też będziemy mieli okazję do głębszego, wciąż głębszego spojrzenia na nasz charyzmat, na nasze powołanie, które szczególnie się wyraża w słowach świętych z Ewangelii, w słowach Jezusa Chrystusa. Nie wyście mnie, ale ja was wybrałem. Niech nas to inspiruje, że jesteśmy wybrani, że jesteśmy powołani. I niech nas inspiruje nasz papież, Ojciec Franciszek, który wprowadza nas także w ten miesiąc październik swoim wspomnieniem czwartego października. Witaj, Ojcze ukochany, co serafów zdobisz chór, Ty Jezusa nosisz rany, Tyś świętości dla nas wzór. Pobłogosław Twoje dzieci, pociągnij na drogę Twą. Niech się miłość w nas roznieci, niech ogarnie swą. Ten hymn, który tak właśnie się rozpoczyna, jest częścią pięknego franciszkańskiego, serafickiego nabożeństwa zwanego Transitus. Transitus. Właśnie przejście Franciszka przez śmierć do nieba rozmyślane jest w nocy z trzeciego na czwartego października. Odszedł trzeciego chyba nocną i tak do dzisiaj jego synowie duchowi zbierają się właśnie o tym czasie Ze świecami, ze światłem w rękach, w ciemnej nocy, by rozważać ten duchowy testament, duchowy wymiar tej Paschy, transitus. Słowo Boże daje nam błogosławieństwo dla prostaczków, w których Ojciec ma upodobanie. Ma to upodobanie Bóg także w nas, jeśli że odkrywamy Jego wolę i tej woli pragniemy każdy dla siebie. Jan Beladrone, jak pewnie wszyscy już wiedzą, nazywany go przez swojego ojca Francuzik, był młodym człowiekiem, który żył życiem tego świata. Jego ojciec, bogaty kupiec, który większość towarów sprowadzał z Francji, Francuzik się wziął. Ojciec zapewniał mu i dobrą teraźniejszość, i dobrą przyszłość. Franciszek żył radością tego świata. Żył tajemnicami, które gdzieś były w gruncie rzeczy pułapką i pogubieniem w tym, co było wybraniem przez Boga. Bogu nie przeszkadzało to, że tak wyglądała droga Franciszka. Było, żeby on się tym światem rozczarował, żeby ten świat go zdradził, żeby w tym świecie poczuł się przegranym. Miał najdroższą zbroję, najpiękniejszą pewnie. Nie obroniła go ona jednak, kiedy w wojnie z Perugią został bardzo ciężko poraniony, pobity, a przede wszystkim odarty ze złudzeń. Wszystko jakby się stało jedną wielką rzeczą. I wtedy, wtedy to Słowo Boże, które mówi, że, że moje jarzmo jest słodkie, Ewangelia świętego Mateusza dotarła do niego tak bardzo osobiście, kiedy słowa Jezusa usłyszał w swoim sercu: jeśli chcesz mnie poznać, bierz to, co gorzkie za słodkie. Dokonaj odwrócenia porządku, a zacznie ci smakować to, o czym mówię. Weź to, co gorzkie, za słodkie. Że gorzkie lekarstwo ma przynieść błogosławione zdrowie. Weź to, co gorzkie, za słodkie. Weź tą porażkę życiową za szansę myślenia od nowa, szukania jeszcze raz narodzin. Świat stał się ukrzyżowany dla mnie, a ja dla świata. Rywa Franciszek. I wtedy w takim geście zerwania z tym światem rozdaje wszystko, co rozdaje ubogim sukna i inne dobra. Rozgniewał ojca, który chciał dla niego przecież dobrze, ale według miary tego świata. I wtedy dzieje się coś pięknego, rajskiego, czego my możemy bać się nawet rozmyślać. Przepiękna nagość, wyrzeczenie rzeczy. Franciszek na rynku w Asyżu rozbiera się do naga, zostawia ojcu dosłownie wszystko i nagi z Asyżu. Opuszcza świat rzeczy, ale wchodzi w umieranie sobie, wchodzi w doświadczenie Gdzie jak dziecko, nagie, małe, niewinne dziecko rodzi się nowym człowiekiem, rodzi się chrześcijaninem. Nagość raju jest czymś tajemniczym, ale harmonijnym. To jest właśnie ta wolność od rzeczy. Bóg obdarował ludzi, dając im wszystko, ale dając im wolność od świata rzeczy, by mogli mieć Boga za największe swoje dobro, za największy skarb. Wszyscy doświadczamy skutków grzechu pierworodnego. Doświadczamy nagości po grzechu. Z trudem patrzymy na osobę ludzką, na jedność ciała i duszy, na świątynią duszy. Częściej jest krzyk ciała, manifestacja pożądliwości. Ta nagość rajska jest taką nagością, którą odkrywa w Dzieciątku Jezus, nagim dzieciątku, które chce ukazać wszystkim jako największe bogactwo. Stąd szopka betlejemska, tajemnica Bożego Narodzenia, którą chcę tak bardzo zobrazować i przybliżyć wszystkim. A w centrum nagie dzieciątko, tylko pieluszka. Powrót nagości raju. I to jest tak naprawdę transitus. Transitus, czyli tutaj przechodzi Franciszek śmierć do nieba. Tutaj umiera sobie samemu, aby odkryć, że ta nagość zostaje odkupiona przez nagiego Jezusa, przez Jezusa obnażonego, przez Jezusa ukrzyżowanego.
I tutaj jakby Bóg obdarowuje go raz jeszcze nagością. Za tą pierwszą ofiarowaną na rynku, teraz obdarowuje go stygmatami. Na jego ciele Bóg kładzie swoje rany. Jak współżycie z Bogiem, jak połączone dwie ze sobą skrzyżowane, ukrzyżowane ręce. Siostry i bracia, drodzy majtrowcy, niech nam wraca ciągle to pytanie. Wolność od rzeczy. Nie mnóżmy rzeczy. Niech rzeczy nam służą, a nie my rzeczom. I wtedy odkrywamy to, co jest taką nagą prawdą. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem. I wybrał Franciszka z tego świata. Wyciągnął go z tego wszystkiego, co było zakłamaniem, co było zniewoleniem. Prawda was wyzwoli. Ojcze, niech za Twym przykładem wszystkim dla nas będzie Bóg. Niech idziemy Twoim śladem wśród wygnańczych ziemi dróg. W sercu naszym niech nosimy ramię Jezusowych ran. Ojcze, łaski tej prosimy. Niech nam jej użyczy Pan. Bóg nam daje siebie i niczego nie chce, nie potrzebuje rzeczy. Choć my tymi rzeczami wyrażamy miłość, obdarowując tych, którzy są w potrzebie rzeczy podstawowych. Bóg od ciebie nic nie chce. Ciebie. Jakże wielki musi być transitus w naszym myśleniu, w naszych pragnieniach, w naszych sercach, by właśnie tak spojrzeć Franciszka na nasze życie. Pokój i dobro.